W trójkącie ABC punkt D leży na boku BC, a punkt E leży na boku AC. Odcinek DE jest równoległy do boku AB, a ponadto AE jest równy odcinkowi DE i równają się 4. Odcinek AB jest równy 6. Mamy policzyć długość odcinka CE. Zaznaczę go może kolorem żółtym. To jest nasz odcinek CE i oznaczmy go sobie jako X. Jak to najprościej zrobić? Można by zauważyć, że trójkąty ABC i CED to są trójkąty podobne. Skąd to wiemy? Skoro odcinek DE jest równoległy do boku AB, to oznacza, że te dwa kąty są identyczne, mają takie same miary, jak również te kąty są identyczne. Ten kąt przy wierzchołku C jest wspólny dla obu trójkątów, więc możemy stwierdzić, że te dwa trójkąty są do siebie podobne. Możemy przerysować te dwa trójkąty gdzieś na bok, czyli tu będzie mały i tu będzie duży trójkąt. Czyli mamy tu trójkąt EDC, a ten drugi to będzie CAB. I w tym małym trójkącie CED mamy boki długości x i 4, natomiast w tym dużym trójkącie mamy, uwaga, bok AC będzie miał długość x dodać 4, a podstawa AB będzie miała długość 6. I korzystając z podobieństwa trójkątów możemy napisać, że bok EC w stosunku do boku AC ma się tak samo jak bok ED do boku AB. Jest to bardzo logiczne. Zapiszmy to jako stosunek odpowiednich boków, czyli mamy bok EC do boku AC ma się tak samo jak bok ED do boku AB. I teraz podstawmy odpowiednie długości. Bok EC ma długość x, bok AC ma długość x dodać 4, równa się ED, czyli 4, przez AB, czyli przez 6. I powstało nam równanie, które możemy rozwiązać tak samo jak proporcje, czyli mnożąc na skos. Czyli x razy 6 równa się i mnożymy liczby po drugim skosie, czyli x dodać 4 razy 4. No i mamy po lewej stronie 6x równa się, po prawej 4x dodać 16, odejmujemy 4x po obu stronach, czyli mamy, że 2x równa się 16, dzielimy równanie przez 2 i wychodzi, że x równa się 8. Mieliśmy policzyć długość odcinka CE, czyli naszego x, i to będzie właściwa odpowiedź, odpowiedź C. Odcinek CE ma długość 8.
Jeśli szukasz sposobu, jak dobrze przygotować się do matury z matematyki, zobacz mój najnowszy kurs maturalny online z gwarancją zdania matury po przerobieniu kursu. Wersja demo kursu jest całkowicie bezpłatna, więc przetestuj ją i zobacz, czy kurs pomoże Ci lepiej napisać maturę. Skorzystaj również z innych bezpłatnych materiałów wideo na moim kanale, które nagrałam specjalnie dla maturzystów, na przykład film o 10 błędach, jakie najczęściej popełniają maturzyści oraz na przykład o tym, jak korzystać z tablic maturalnych, które masz na maturze. To są rzeczy, które absolutnie musisz wiedzieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury!